No niestety bilans tego pożaru tutaj w Jedlinie Zdroju na ulicy Górniczej jest tragiczny. Dwie osoby poniosły śmierć. Są to dwie kobiety, które były lokatorkami tego budynku. Prawdopodobną przyczyną tutaj tak relacja świadków, lokatorów, że pożar był poprzedzony jakimś wybuchem. No, może o tym świadczyć również uszkodzenia tego budynku, ponieważ tutaj jedna ze ścian szczytowych odwarstwia się. Nasze działania w tej chwili będą polegały na zabezpieczeniu przed kolejnym jak gdyby uszkadzaniem tego budynku, zawalaniem się, czyli bezpieczeństwo ratowników, którzy będą dogaszali pogorzelisko.
A no to chyba to wybuchu, nie? No, to tutaj też.
Na drugim piętrze z tamtej strony, tylko ten bezpośredni wybuch na mnie nie poszedł, bo przed tym ona przy schodach mieszka, a tu jest tak ubikacja, a ja za ubikacją mam te drzwi. Także tylko ten podmuch tego wiatru, tego wybuchu, ciśnienia te drzwi wyleciały.
Ciśnienia powybuchowego.
I u bratowej też wyleciały, bo tam po drugiej stronie też wyleciały drzwi.
Ale nie wiem, jak to na Machara, na ten, a na